Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V. E, witam was, dzisiaj będziemy słuchać sobie Astera, muszę zarabiać z Maciasem, wiem, że track wyszedł od dwa cztery na Spotify, ale ja zawsze nie słucham tego, żeby mieć autentyczną reakcję i żeby wszystko było tak ma być. Może zauważyliście, pewnie zauważyliście nowa fryzurka Blondie na Eminema. <laughs> Na Eminema. E, jeszcze parę spraw takich informacyjnych. E, wkurwia mnie to troszkę, bo nagrywam dużo tych reakcji, ale mi usuwają teraz jedną za drugą, dostaję strajki. Trochę to podcina skrzydło, no ale zobaczymy. Może skupimy się tylko na tematyce Underu. Może tylko takie traki będę nagrywał. Spróbuję dzisiaj jeszcze nagrać kabę z Białasem potem, bo jestem ciekawy Białasa, bo po prostu Białas to jeden z moich też ulubionych main, main, mainstreamowych artystów. No i co? Aster, Macias. No Macias na fitach raczej nigdy nie zawodzi, więc zobaczymy, jak teraz mu pójdzie i let's go. No jestem ciekawy Astera też strasznie. Ej.
Eddie going crazy with it.
Yeah, mm, yeah, yeah, uh, yeah, yeah, oh. Ha, w końcu czuję, że żyję. Mam przebicie swoim słowem. Teraz mam więcej, mam tą siłę. Mam w tym miejsce, mam w tym głowę. Muszę zarabiać, ja kocham wkład dla moich braci, nie dla tych szmat. Im dałem więcej, im dałem serce i mogę robić tak cały czas, że łycha sucha, a nie Malibu. Zero wiary mi nie pomógł Bóg. Yeah, zgarnę z tego, a nie kredytów. Yeah, mogę robić ją na parę tur.
O kurwa, ty jakie to jest mocne, czekaj, muszę... Nie wiem, czy mam na full. Nie, mam na fulla. Wait. Dobra.
Yeah, odjebany to nie garnitur. Chodzę fresh, to nie Ambipur. Parę lat robię własny tour. Chcę duży stack, a nie parę słów. Ja nie będę zwierzał się. Moja muzyka terapia, chronię lęk. To do Majka powiem to, co mnie boli, a nie powiem suce, bo braknie mnie. Co na sobie to duży stres. Ja w tym cały to musiałem przejść. Odstawiłem opinię tych kurew i dostałem propsy od miasta. Hej, ja, ja, ja mam to w sobie, pierdolę ten schemat.
Ale płynie, nie?
Rozpierdala głowy, nie wiedzą jak jest podziemia. Yeah, nowy swag na mnie, chcesz to poznać, wiem. Wiem, że to robię wulgarnie, ale taka kultura moja jest. Yeah, to spływa po mnie tak jak Gore-Tex. Przyjdzie czas, wejdzie na mnie nowe M C M. Większy stack, nowe rymy, to na pewno, a nie zobaczymy. Teraz wiem, że nie istnieje limit. Oczy na mnie, skurwysyny.
Uh, uh, uh!
W końcu czuję, że żyję. Mam przebicie swoim słowem. Teraz mam więcej, mam tą
Przebicie twoim słowem. Takie fajne śpiewane, to jest zajebiste. Pasuje.
skurwysyny. W końcu czuję, że żyję. Mam przebicie swoim słowem. Teraz mam więcej, mam tą siłę. Mam w tym miejsce, mam w tym głowę.
Twoim słowem.
Muszę zarabiać, ja kocham wkład dla moich braci, nie dla tych szmat. Im dałem więcej, im dałem serce i mogę robić tak cały czas, że łycha sucha, a nie Malibu. Zero wiary mi nie pomógł Bóg. Yeah, zgarnę z tego, a nie kredytów. Yeah, mogę robić ją na parę tur. Yeah, odjebany to nie garnitur. Chodzę fresh, to nie Ambipur. Parę lat zrobię własny tour. Chcę duży
Ej, strasznie dobry głos ma Aster, w sensie taki, jeżeli chodzi, bo wiecie, dużo artystów w Underze macie takich, że mają E, słaby głos, taki wokal słaby, on ma taki kurwa ładny śpiewany, taki wyćwiczony, zajebiście, zajebiście to brzmi, nie? Często. E, Macias teraz troszkę cofnę, nie? Żebyśmy się przygotowali. Zapnijcie pasy.
Zero wiary mi nie pomógł Bóg. Yeah, zgarnę z tego, a nie kredytów. Yeah, mogę robić ją na parę tur. Yeah, odjebany to nie garnitur. Chodzę fresh, to nie Ambipur.
Garnitur!
Parę lat zrobię własny tour. Chcę duży stack, a nie parę stów.
Macias. W końcu czuję, że żyję, siano przeliczam w tysiącach już. Znowu leję w szyję, nie zarabiam nic na postach tu. Chciał być na chwilę, a skończył kurwa zimny jak lód. Wbiłeś czarną bilę, zaczepiłeś niewłaściwe crew. Nie. Oni patrzą na mnie, a nie widzą mnie. Nie zaufam panie, dla mnie to jest blef. Ja ci mówię prawdę, moje życie swag, to jest swag. Wypluwam z siebie płuca, żeby wszystko grało jak kiedyś. Oni chcieliby mnie nauczać, ale by zabrakło im wiedzy. Ma pretensje, nie grało
Co jest kurwa, ty mam tyle sama kolizera co oni na klipie.
jak kiedyś. Oni chcieliby mnie nauczać, ale by
Pato! What? Dobra, trochę więcej mam. Eee, dobra.
zabrakło im płuca, żeby wszystko grało jak kiedyś. Oni chcieliby mnie nauczać, ale by zabrakło im wiedzy. Ma pretensje, nie chcę jej słuchać, koncentracja jest dla pieniędzy. Muszę zarabiać i ruchać, żeby nie doprowadzić życia do nędzy.
Raz, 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 ro, ro, u, u, u.
Ha, w końcu czuję, że żyję. Mam przebicie swoim słowem. Teraz mam więcej, mam tą siłę.
Co jest owym?
Mam w tym miejsce, mam w tym głowę. Muszę zarabiać, ja kocham wkład dla moich braci, nie dla tych szmat. Im dałem więcej, im dałem serce i mogę robić tak cały czas, że łycha sucha, a nie Malibu. Zero wiary mi nie pomógł Bóg. Yeah, zgarnę z tego, a nie kredytów. Yeah, mogę robić ją na parę tur. Yeah, odjebany to nie garnitur. Chodzę fresh, to nie Ambipur. Parę lat zrobię własny tour. Chcę duży stack, a nie parę stów.
Ty, mocne, mocne. Bardzo mocne. Czy, zajebiste. Ale szczerze, obiektywnie wam powiem, e, subiektywnie, obiektywnie, nie wiem jak się mówi, e, moim zdaniem e, Aster lepiej. <laughs> Macias też zajebiście, Macias ta, ta pierwsza część zwrotki mi tak średnio, ale druga już rozpierdolno. Popatrzcie, pierwsza była taka, była to taka już takie, o.
Ale by zabrakło im wiedzy. Ja ci mówię prawdę, moje życie swag, to jest swag.
I teraz, to jest zajebiste.
Wypluwam z siebie płuca, żeby wszystko grało jak kiedyś. Oni chcieliby mnie nauczać, ale by zabrakło im wiedzy. Ma pretensje, nie chcę jej słuchać, koncentracja jest dla pieniędzy. Muszę zarabiać i ruchać, żeby nie doprowadzić życia do nędzy.
I ruchać.
Ha, w końcu czuję, że żyję. Mam
No, Aster, Aster, kozacki jest ten track. To jest jakieś płyty czy coś? Czy single po prostu? Single. E, zajebisty numer, bardzo mi się podoba, będę na pewno rzucam go do playlisty mojej. E, będzie słuchane i co? Idę nagrywać H B z Białasem teraz, zobaczymy jak wyszło. Nie wiem czy mi usuną, oby mi tego nie usunęli, bo bardzo fajne tracki, chciałbym, żeby to było. Ale jak usuną, no to chuj, to chyba <laughs> po kanale, nie? Już nie wiem czy dam radę dalej. Dzięki za oglądanie, widzowie. Po, bądźcie zdrowi.